Cześć, tu Alex, alextestuje, 5 grudnia, więc mam dla Was piąteczkę. Otwieramy. I piąteczka to jest, słuchajcie, Bioderm, firma, nie wiem, czy znacie, ale ja ją uwielbiam. Przerobiłam od niej mnóstwo kosmetyków, głównie kremów do twarzy i wszystkie są fantastyczne. To jest akurat balsam do ciała, 50 ml. Ten taki klasyczny, oryginalny. Słuchajcie, ten produkt to jest niebo dla skóry. Zobaczcie, on jest, pokażę Wam o tak, dosyć rzadki, ale i wygląda tak. Pięknie pachnie, bardzo delikatnie, ale słuchajcie, on tak jest fantastycznie nawilżający i wchłaniający się, co dla mnie przy kremach do ciała jest bardzo ważne. To nawet nie jest krem, to jest mleczko i bardzo słusznie nazwany, bo on nie jest w ogóle gęsty, nie jest taki ciężki. Fantastycznie nawilża, pachnie latem. Dla mnie się zawsze będzie kojarzył z latem, bo taką cytrynką. Jest przecudowny. Ja używałam go kiedyś, przywiozłam go sobie z Teneryfy. Potem przestałam, bo różne inne się trafiały. Natomiast aż mi szkoda, że jest taki mały ten tutaj w kalendarzu, bo na pewno na bank kupię sobie pełnowymiarową wersję i będę używać. To jest cudo dla mojej skóry. Uwielbiam, polecam i pozdrawiam. Alextestuje.